Podinspektor Jakub Tyszkiewicz zostaje szefem Biura Zwalczania Terroryzmu Centralnego Biura Śledczego i jest odpowiedzialny za ochronę antyterrorystyczną Mistrzostw Europy. Ma do dyspozycji bardzo dobry zespół złożony z e, pionu, pionu śledczego, pionu pirotechnicznego, sekcji bojowej, e, pionu rozpoznania i tak dalej, i tak dalej. I drogą operacyjną udaje się uzyskać informację, że w istocie zamach terrorystyczny na Stadionie Narodowym podczas meczu Polska-Niemcy, ponieważ musicie Państwo wiedzieć, że Polska wychodzi z grupy, polska reprezentacja wychodzi z grupy i e, ma się odbyć ćwierćfinał na stadionie, który mam za plecami, na Stadionie Narodowym. E, no, w narodzie panuje ogólna euforia z racji wyjścia z grupy i z racji spotkania się w ćwierćfinale z tak znamienitym przeciwnikiem. Na stadionie anonsowana jest wizyta pana prezydenta, pana premiera, jak również pani kanclerz Niemiec. A rzeczywiście istnieje bardzo poważne podejrzenie, że terroryści mogą uderzyć podczas meczu na Stadion Narodowy. Mecz poprzedza kilka niepokojących bardzo wydarzeń, które zdają się podgrzewać atmosferę i podinspektor Jakub Tyszkiewicz no, łamie sobie głowę, w jaki sposób temu zamachowi e, zapobiec. Czy to się udało? Proponuję, abyście Państwo sprawdzili w książce. Natomiast e, starałem się tak odmalować e, realia i e, rzeczy, jakiś taki jeden ze scenariuszy możliwych, który, tak jak wspomniałem, mam nadzieję, nigdy się nie wydarzy, żeby Państwa zachęcić do lektury.